Cześć, nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Natalka nocuje u koleżanki. Taki jest odcinek, jesteśmy już w domu, z działki już przyjechaliśmy i jestem już w domu. Tu tak śpi Natalka, a tutaj śpi koleżanka Kinga. O, tutaj jest. To jest jej koleżanka. Bo Natalka nocuje właśnie u swojej najlepszej przyjaciółki. I teraz Natalka, bo Natalka zawsze budzi się pierwsza.
Monitoring mamy tylko na schodach i przed hotelem.
Natalka już się obudziła.
No niestety są tylko dwie kamery.
A, cześć!
Rozumiem. A zna pani Marka Walczaka?
No cześć Natalka, jak się w ogóle spało?
I jego, i Michała.
No dobrze.
Oni razem mieszkają. Bardzo mili chłopcy. Tak grzeczni, uprzejmi. Przywitają się ze mną zawsze, coś zagadają.
Ale fajnie.
No i ciężko pracują.
A co w ogóle z moją koleżanką? Już cię wyciągnę, Natalka.
Późno wracają. Lubią też imprezować.
Cześć widzowie, witajcie. Dzisiaj będziemy wam pokazywać fajną zabawkę, świnkę.
Mówiła pani, że hotel ma dzisiaj całą noc patroli. Widziała pani coś podejrzanego?
Wiesz jaką świnkę, z tą co spałaś?
Znaczy było głośno, chłopcy urządzili imprezę, ale wszystko było kulturalnie.
Wiem jaką świnkę, tą moją ulubioną, z tą co lubię spać. Ta moja ulubiona zabawka, tak?
Była dziwna tylko taka jedna kobieta.
Tak. Chcę ją pokazać.
Jaka kobieta?
No dobrze, może ci ją pokazać.
Tak po 50.
Czemu nie?
Zdziwiło mnie to, bo do Marka mówili wszystkich gościach po wieku.
Czemu nie? Może ci tą zabawkę widzom pokazać. Czemu nie?
Co pani sprawiło, żeby Marek nie
Jeszcze.
Bo ona nie weszła.
Okej.
Każdy gość, który przychodził, musi się wpisać do dziennika.
Muszę przesunąć, tak żeby jeszcze mogła Kinga jakoś wyjść. Kinga tu też musi jakoś wyjść.
I ja biorę wtedy telefon i dzwonię.
Okej.
I wyprzedzam. Marek powiedział, że do niej zejdzie. I co się wydarzyło potem?
Kinga, wstajemy.
Awantura. Jak tylko Marek zszedł, to ona na niego naskoczyła, zaczęła krzyczeć, zaczęli się tutaj kłócić.
O Jezu, co to już dzień? No już jest dzień. O, cześć widzowie, witajcie.
On ją uspokajał.
Witajcie widzowie.
No nie dał rady.
Wstałam. Która się z was chce pierwsza przebrać?
Słyszała pani może coś o kłótni?
Może ja.
No chodziło chyba o jakieś.
Ty, Kinga? Tak.
Ja
No to jak ty chcesz się, Kinga, pierwsza przebrać, to muszę iść po
darli się na siebie i ona coś krzyknęła, obyś zdechł.
tą twoją
I poszła.
skrzynkę, tam gdzie zawsze trzymasz swój cumelek i wasze butelki, bo musicie też się napić.
Mogę zobaczyć zapis tej... No tak,
Tu butelki i Natalka twoja, znaczy Kinga twoja skrzynia tutaj. A twój cumelek. O ja cię troszkę chyba za blisko dałam auto i mnie nie widać dobrze. O, teraz mnie widać. To chodź, Kinga.
Teraz przynajmniej wiem, jak wygląda ta kobieta.
To chodź.
Wiem też
Pierwsza się przebierasz.
Jak to?
I przygotowałam ci takie ubranko.
Każdy gość, który przychodzi, musi się wpisać.
Tylko nie wiem, czy takie chcesz. O tak, chciałam właśnie to.
Imię, nazwisko, numer dowodu.
To pierwsze zawsze musimy...
Proszę bardzo.
To pierwsze zawsze zdejmujesz cumelek. Uwaga, pomału.
Przyszła
I tutaj go zawsze chowasz.
Anna Walewska.
W końcu ta skrzynia się po babci na coś przydała. No ta skrzynka.
Ta księga to relikt przeszłości, ale w tym przypadku bardzo przydatny.
Pamiątka po babci.
Spisaliśmy imię, nazwisko i numer dowodu osobistego kobiety, a następnie poprosiliśmy dyżurnego, żeby sprawdził jej adres zamieszkania.
Kinga.
Policjanci przekazali imię i nazwisko kobiety dyżurnemu.
Pomalutku, Kingusiu.
Czekając na ustalenie adresu jej zamieszkania, muszą zająć się kolejną sprawą.
No. Uwaga. Piżamka twoja.
O co chodzi?
O, skarpetki ci zmieniamy. Musimy zmienić skarpetki.
Sprawdzimy to.
Mam nadzieję, widzowie, że zdążymy to nagrać.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To ja dzwoniłem.
Że się uda bez przeszkadzania.
Jestem architektem. Tam cały czas pies ujada. Ja pracuję w domu, nie mogę się skupić. Dobrze, a próbował pan dzwonić do sąsiadów? Dzwoniłem kilka razy. Od 6 rano trwa ten koncert.
Uwaga, skarpetki trzeba nałożyć.
Wczoraj było to samo. Przedwczoraj to samo.
Kingusiu. O tak. Jeszcze druga skarpetka.
Dzień dobry. Nasz komisarz Kowal, sierżant Filipiak i komenda miejska.
O, widzowie, ale brzydko na polu.
Pani tutaj mieszka?
A co was to obchodzi?
Wczoraj to tak było ładnie, widzowie, znacie, wczoraj kąpałam w basenie,
Kiedyś się skarżył, że pani mieszka mieszka
To na pewno ten dureń, jemu wiecznie coś przeszkadza.
wczoraj. Relaks.
No, pani sąsiad twierdzi, że zostawia pani psa samego w domu na kilka godzin.
Gówno prawda, wyszłam na chwilę na zakupy.
Gdzie pani ma te zakupy?
A no nie wiem, zgubiłam. Zresztą nieważne, z psem wszystko w porządku, tak w ogóle to ja go uratowałam.
Przed czym
Przed śmiercią, przed uśpieniem.
Okej. To Natalka, jesteś czy Kinga.
3 dni temu go przywiozłam do Hiszpanii, tam usypiają bezdomne psy.
Już mi się mylicie, wasze imiona mi się mylą, bez Natalka jeszcze u ciebie nocuje.
Mogę pokazać zdjęcia przy okazji.
Już mi się mylą wasze imiona, bo jesteście na co dzień. Nagrywamy kanał, no filmik.
Piesek ma się dobrze, a nie mówiłam.
No faktycznie ma dobre warunki.
A jakie mam mieć? Nie jestem jakąś degeneratką. Ja zawsze dbam o ludzi, zwierzęta.
Dzisiaj pokażemy świnkę.
Nadeski, kamyczki.
No, dzisiaj pokażę ci świnkę, to z tą, co ja śpię, bo chcieliście ją pokazać.
No nie wygląda to źle, ale nie powinna pani zostawiać psa samego na cały dzień.
Już jest przygotowana w kuchni. Ale fajnie, będziemy ją mogli zobaczyć i nią pobawić.
Jessie!
No, będziecie mogli.
Proszę się uspokoić.
Ona kiedyś była na przedstawieniu.
Gdzie ten głupi kundel? Spokojnie, dobrze?
Na przedstawieniu!
Co spokojnie?
No była, była, tak, świnka była na przedstawieniu.
Zdjęcie tego psa? To jakaś pomyłka. Gdzie jest ten głupi kundel? Jessie! Oddaję go do schroniska.
Szybko, pomalutku.
Dajcie mi go.
Kingusiu.
Proszę się uspokoić, dobrze?
Koszulka. I już. Kingusiu, jesteś gotowa. Jeszcze się tylko napić.
Kobieta zachowywała się niedojrzale i myślała nieracjonalnie. Próbowaliśmy ją jakoś uspokoić i znaleźć rozwiązanie tej sytuacji.
Okej, Kingusiu, napiłaś się?
Natychmiast odejdę z mojego mieszkania.
Tak. Dobrze, Kinga.
Spokojnie, co za te nerwy?
Proszę tu usiądź. Pomału nad Kingusiu.
Ja bardzo chętnie wezmę zwierzęta.
O tak.
O, kolejny się znalazł.
Teraz się musi Natalka przebrać. Natalka ubiera to.
Mieszkam sam.
Myślę, że pies mógłby mi dotrzymać towarzystwa.
Po moim trupie nie oddam ci go.
Fajną mam tą piżamkę.
Proszę to przemyśleć, zanim narobisz się kłopotów.
Tak, Natalka, fajną masz. A wiesz dla kogo ta piżamka miała być? Pewnie dla innej lalki.
Naprawdę nic pani na tym nie straci.
No, miała być dla kogoś innego, ale na nią niestety jest ta bluzka za duża i się nie nadawała.
Chcecie, mam to gdzieś.
I ta lalka ci ją podarowała, tą piżamkę. Ale fajnie ją dostałam.
Chwilę później pani Natalia wyszła z sypialni dużo spokojniejsza i zaczęła dogadywać z sąsiadem szczegóły przejęcia psa.
No, dostałaś od lalki jednej tą piżamkę. Na nią ta piżamka była zła, była na nią za duża, a na ciebie jest idealna, jakby na ciebie szyta.
Po zakończeniu interwencji dostaliśmy informację od dyżurnego, że udało mu się ustalić adres Anny Walewskiej.
Widzisz? Dało się to ciebie kupić piżamkę. No właśnie, ja kiedyś nie miałam.
Pojechaliśmy na pobliskie osiedle domów jednorodzinnych.
No kiedyś nie miałaś piżamki, a teraz masz. Jakbyś u kogoś jeszcze gdzieś nocowała, na przykład u kolegę, jakbyś jeszcze nocowała, to może kiedyś trafisz na jakiegoś Natalka kolegę i może też będziecie tak nocować razem.
Pani Anna Walewska? Chodzi? Podkomisarz Kowal, szef Jeździeckiej Komendy Miejskiej Służby Bezpieczeństwa Marta Warszawa.
Jak ty teraz z koleżanką Natalka nocujesz.
Dzisiaj w nocy była pani u mojego hotelu, to prawda?
No właśnie, może się natrafi na jakiegoś fajnego superowego
Tak, a dlaczego pytacie? Może
Można wiedzieć o co?
kolegę.
Nic wielkiego.
No.
Byliśmy przyjaciółmi. Ale to już przeszłość.
A wiesz, co mi się Natalka marzy?
Państwo mnie interesuje.
No, co ci się marzy? Zaprosić mojego kolegę Krystiana na noc.
Wyjaśniający się wypadek. Pan zyskutował albo ktoś go zabił.
Wow.
Nic mu nie jest?
Naprawdę?
W szpitalu jest sąsiedztwo.
No. Tylko nie wiem, czy się zgodzi. Muszę go zapytać. A, tak się ogląda filmik, to pewnie sobie będzie myślał.
Pytanie państwo w sprawie włamania u sąsiadów. Chcieli wiedzieć, czy czegoś nie widzieliśmy.
No może się uda, Natalka, wiesz. Może się Natalka
No właśnie jesteśmy w pani mieszkaniu.
Właśnie, ktoś się włamał do domu.
akurat uda i go zaproszę.
Już mówiłem, że nas nie było i niczego nie słyszeliśmy.
No, byłoby super. A moje buty gdzie?
Rano byliśmy z żoną, jechać królowy samochód.
No właśnie, Natalka, a gdzie twoje buty?
To wszystko.
Nieprzygotowane. Tak zwykle.
Dziękuję.
Pomału. Twoje butki. Nieprzygotowane, nieprzygotowane. Szybko ubieraj.
Przepraszam, ale nie chciałam rozmawiać przy mężu.
Pomalutku. Jeden bucik, drugi.
Przyjadę na komendę, tak powiedzmy za godzinę.
Jak żołnierze się szybko ubieramy. Właśnie, idziemy na wojnę. No, tak by się na wojnę szli.
Zostawię
Już Natalka. I jesteś, Natalka, gotowa.
Przeczuwaliśmy, że mąż pani Anny nic nie wie o tym nocnym spotkaniu.
Piciu i możemy się iść bawić.
Nie chcieliśmy eskalować napięcia, a zależało nam na wyjaśnieniu tej sprawy.
Świnkę. Tak, pokażemy. Już? Tak.
Policjanci wrócili na komendę.
Okej.
W oczekiwaniu na przyjazd pani Walewskiej postanowili skorzystać z regulaminowej przerwy.
Tak Natalka wygląda. Tak wygląda Kinga. I idziemy się bawić do kuchni. Świnką. To widzowie, widzimy się już w kuchni.
Mogę kłaść?